Polskie Stowarzyszenie Rolnictwa Zrównoważonego A S A P dąży do upowszechnienia świadomości, jak istotna jest odpowiedzialność w całym łańcuchu żywnościowym. Podejmuje współpracę z rolnikami, którzy chcą zmienić model gospodarowania w swoich gospodarstwach.
Próbujemy odpowiedzieć na pytanie rolników i producentów żywności, jak wdrażać model gospodarstwa zrównoważonego i jakie korzyści płyną ze stosowania praktyk rolnictwa zrównoważonego.
Stowarzyszenie przygotowało listę najważniejszych praktyk rolniczych dla rolnictwa zrównoważonego i korzyści z ich stosowania. Wiedza na temat tych działań jest wsparciem dla wszystkich rolników, którzy w swojej pracy chcą łączyć cele środowiskowe, społeczne i ekonomiczne, czyli trzy filary rolnictwa zrównoważonego.
Znajdujemy się na terenie Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Gronowicach. Ja nazywam się Roland Schulz i od pięciu lat pełnię funkcję prezesa zarządu w tej spółdzielni. Na chwilę obecną prowadzimy produkcję roślinną na obszarze czterystu sześćdziesięciu hektarów. Główną naszą uprawą jest uprawa jęczmienia jarego browarnego. Uprawiamy go co roku na areale między sto pięćdziesiąt a dwieście hektarów. Uprawiamy również groszek zielony. Co roku jest to około stu hektarów. Uprawiamy rzepak ozimy, około stu hektarów. Pszenicy uprawiamy bardzo mało, jest to obszar około pięćdziesięciu hektarów rocznie. Uprawiana jest również facelia na nasiona na tych najsłabszych glebach i od tego roku wchodzimy w produkcję kukurydzy cukrowej. Najpóźniej co dwa lata wykonujemy analizę gleb, żeby wiedzieć, co się z tą glebą dzieje. Zebrane dane pozwalają mi do sporządzenia jakiegoś bilansu nawożenia, czyli pod daną uprawę, jakie składniki są potrzebne w danej ilości, żeby nie przenawozić tych pól. A tak samo jest to wymagane już ze strony prawa, tak? Musimy wykonywać plan azotonowy, dlatego co roku, yy, tym bardziej po groszku na zielonym, gdzie tego azotu w ziemi jest dużo więcej, wykonuję próby na azot, żeby wiedzieć, jak zbilansować yy, nawożenie azotem, żeby jęczmień, który jest kontraktowany ze słodownią, tutaj mówimy o krypsmalcie, nie został przebiałkowany, bo taki jęczmień nie nadaje się do słodowania. Kolejnym ważnym aspektem rolnictwa zrównoważonego jest płodozmian. Żeby wzmocnić bioróżnorodność na polu, a przez to, że stosujemy różne rośliny z różnych gatunków, które mają inny system korzeniowy, stosowane są inne substancje aktywne, czyli nie dochodzi tak szybko do uodpornień na te substancje aktywne. Ważnym aspektem rolnictwa zrównoważonego jest wzmocnienie substancji organicznej w glebie, a przez to próchnicy, która jest ważna do budowy żyzności gleby, a przez to do zatrzymania wody. W naszym gospodarstwie siejemy groch na zielono.
I ten groch jest, ma okres wegetacji tylko dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesiąt dni. Wszystko zależy od warunków cieplnych. Gleba po zebranym groszku nie jest zostawiana naga, tylko zaraz wysiewana jest facelia, aby nie dochodziło do erozji wiecznej, żeby niepotrzebnie chwasty nie rosły na tym polu. I tak oto zasiana facelia, jeżeli są korzystne warunki pogodowe, potrafi jeszcze wydać nasiona i w miesiącu wrześniu, październiku facelia jest zbierana jeszcze na materiał siewny. Wiosną w uprawie bezorkowej jest to pole zerwane i jest siane zaraz jęczmień browarny. Posiadamy również w gospodarstwie dwa ciągniki, które służą do nawożenia i oprysków. One również są wyposażone w system G P S. Pozwala nam to na jazdę równoległą podczas rozsiewania nawozów. Tak samo kontrola tej dawki, tak samo w opryskiwaczu do kontroli sekcji, aby w danym momencie sekcja się włączyła czy wyłączyła, nie dochodziło do nakładek. Korzystamy w gospodarstwie z narzędzi, które wspierają integrowaną ochronę roślin.
Podstawowym zadaniem rolnictwa jest produkcja żywności. Ale teraz, yy, mając perspektywę coraz skromniejszych zasobów świata, coraz ważniejsze jest, aby ta produkcja żywności odbywała się w sposób zrównoważony, z poszanowaniem zasobów świata i z jak najlepszym, optymalnym wykorzystaniem tego, co posiadamy.
Zrównoważony środowiskowo, ekonomicznie i społecznie system produkcji żywności to największe wyzwanie dla sektora rolno-spożywczego i dla samych rolników. Jednak nie spełni swoich założeń, jeśli nie będzie połączony z całym łańcuchem żywnościowym. Słodownia Crisp Malt od lat współpracuje z rolniczą spółdzielnią produkcyjną. Partnerzy wspólnie wypracowali standardy opierające się na zrównoważonej i odpowiedzialnej produkcji jęczmienia browarnego.
Wypracowaliśmy pewne standardy, które y, pozwalają mówić o odpowiedzialnej, zrównoważonej produkcji. Myślę, że to jest najważniejsze dla całego łańcucha, dla nas jako firmy dostarczającej finalny produkt do producenta piwa. Myślę, że wpisaliśmy się tutaj znakomicie, oferując umowy kontraktacyjne. Pozwala to producentowi na przewidywalność, budowanie rentowności w długotrwałej perspektywie, stabilizację finansową.
Jęczmień browarny, wyprodukowany zgodnie z praktykami rolnictwa zrównoważonego z Gronowic, trafia do słodowni, a następnie w produkcie finalnym do konsumenta.
Jesteśmy odpowiedzialni za to, by składniki do naszych produktów powstawały w sposób przyjazny dla środowiska w całym łańcuchu dostaw. Od ziarna do baru. Dbamy o to, tworząc długofalowe i partnerskie relacje z naszymi dostawcami, umożliwiając im rozwój ich biznesu w przyszłości. Współpracujemy nie tylko z rolnikami, ale również z firmami przetwórczymi, takimi jak słodownie, przetwórcy chmielu czy młyny, i ich udział w całym procesie jest niezwykle, niezwykle istotny, dlatego mocno zachęcamy ich do rozwoju własnych programów Odnośnie zrównoważonego rolnictwa, bądź stania się aktywnym członkiem stowarzyszenia A S A P.
Dobre piwo to dobre składniki i czysta woda. Jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby smakiem naszego piwa mogły cieszyć się też te pokolenia, które przyjdą po nas. Dlatego staramy się robić wszystko, żeby nasze piwo powstawało w sposób jak najbardziej przyjazny dla środowiska. Dlatego razem z naszymi partnerami rozwijamy rolnictwo zrównoważone, a Specjal, nasza marka na północy Polski, jest już w stu procentach warzony z jęczmienia pochodzącego ze zrównoważonych upraw. Razem z naszymi partnerami dbamy o czyste środowisko i pomagamy obniżać emisję dwutlenku węgla.
Rolnictwo zrównoważone jest kompromisem między rolnictwem konwencjonalnym, czyli masowym, oraz rolnictwem ekologicznym. Bierze to, co najlepsze i najrozsądniejsze z rolnictwa konwencjonalnego, jak na przykład rozsądne, precyzyjne stosowanie środków ochrony roślin, oraz ekologicznego, czyli poszanowanie dla środowiska i klimatu.
Przyszłość należy do rolnictwa zrównoważonego, bo trafiamy w oczekiwania klientów, którzy chcą zdrowej żywności i żebyśmy nie degradowali przy tym wszystkim jeszcze środowiska.
Rolnictwo zrównoważone to dziś jeszcze wybór, ale jutro to już konieczność. Dlatego, aby zapewnić długoterminową konkurencyjność gospodarstwa, warto już teraz wdrażać ten model rolnictwa.